Hej, cześć, siemano wam wszystkim, ja jestem LordOfWolfs. Witam was na kanale i witam was bardzo serdecznie we vlogu. Jednak zanim przejdziemy do tematu odcinka, o którym będę mówił, zapraszam was najpierw na czołóweczkę. Dzisiaj porozmawiamy sobie o książkach troszkę. Ponieważ od dziecka dość dużo czytam. Moją pierwszą książką notabene, na której uczyłem się czytać, była Księga Dżungli Kiplinga. Osobiście czytałem. Pamiętam to jak dziś. Potem jak to dzieciak czytało się bajki, takie malutkie książeczki były. Z obrazkami się czytało je. Potem poszedłem na etap zwierzątek. I bardzo dużo czytałem o zwierzątkach. Jak ja byłem mały. A później już książki przygodowe. Karol May, autor, był na porządku dziennym. Tak samo jak Szklarski, czy też Cooper. A jeszcze tam gdzieś mam te książki. Tam gdzieś są moje książki tu obok. Więc i tu. Po mojej prawej, a waszej. W sumie też. Więc jak widzicie, było coś takiego. Później przeszłem w około czwartej klasy podstawówki zacząłem czytać dość dużo książek o tematyce historycznej. Ponieważ przygotowywałem się do konkursów, same konkursy też mi dużo dawały. I po prostu lubię historię, tak. Jeszcze gdzieś tutaj, jeszcze tu mam nawet książkę za kamerą Historii bez cenzury. Tu obok też sporo książek o tej tematyce tak samo. Więc jest ich dość i duża ilość. I dalej je czytam przede wszystkim. Dzisiaj czytam chwileczkę, małe cięcie. Przepraszam was za cięcie, małe kłopoty w domu. Pieski mi weszły do domku. Obecnie czytam coś takiego. Jest to drugi bodajże tom? Czy trzeci? Już nie pamiętam. To jest trzeci tom Historii bez cenzury. Wojtka Drewniak, to jest ten kanał, który polecam na historycznym kanale tak samo. I dalej je czytam. Jednak teraz kieruję się głównie w nowelki obcych państw, a także fantastykę.
Grzędowicz, Tolkien i inne autorów, Kostik, nawet Magdalena Kozak. Całą serię mam w większości książek. Co obecnie czytam, już wam pokazałem. Mogę się właściwie nazwać bibliofilem. No. Mamy tutaj w domu wspólnie, zebraliśmy ponad około już będzie spokojnie rzecz biorąc, biorąc pod uwagę wszystkie tomówki, około 800 książek. Na spokojnie. Jakbym dobrze policzył, to pewnie było około 1000, ale 800 mam na pewno. Bo już nawet wam powiem, co robiłem, ponieważ każdy mój wyjazd, na przykład do Krakowa czy do Kielc, jak jeździłem jako małe dziecko, kończył się zakupem książki. Tak, książki. Nagrody książkowe również dostawałem, jedną z tych, co się śmiałem, ale to może kiedyś wam inaczej opowiem. W planach mam przeczytać kolejne części różnych książek, jeśli będą wychodzić dalej, wiadomo, zwiadowcy obecnie, nie wiem czy piszę, ostatnio pamiętam Klan Czerwonego Lisa. Przeczytałem, no to będę, bo się dorwał. I tutaj będę planował dalej jeszcze czytanie takich książek. I do Was prośba, jeśli macie jakiś tytuł do zaproponowania, którego nie czytałem, bo ich jest od groma, no to będę odpisywał w razie, w miarę możliwości, czy czytałem, czy nie, to proszę Was o informację i napisanie mi komentarza pod tym postem. Jeszcze tutaj wspomnę, że książki, no typy książek powiem, które czytam. Nie znoszę romansów i obyczajówek. Nie wiem czemu. Nie znoszę ich, nie cierpię. Nie cierpię też czytać liryki, czyli wszystkie wierszowane gówna, za przeproszeniem. Nie będą u mnie zdatne. Także dramaty, wszystkie sceniczne. Nie umiem tego czytać. Nie lubię po prostu. Męczy mnie to bardziej. Dlatego lekturów nienawidziłem takich. Wolałem, już jak miałem czytać, to wolałem zwykłą prozę i czytać sobie. Mogłem tego nawet 80 razy czytać. Czasami też sobie przypominam książki, tych, których już czytałem kiedyś, ale z jakiegoś powodu mi się spodobały. Lubię czasami wrócić do nich i poczytać. Między innymi taką serią jest Tomek, seria Tomka o Tomku Wilimowskim Szklarskiego. Lecz nie będę wam więcej czasu zabierał. To miały być krótkie vlogi nagrywane z telefonu. Tak, w końcu się wziąłem do nagrywania, ale to co, brawo ja.
Może kiedyś zrobię topkę autorów nawet, jeśli będzie takie zainteresowanie. Albo będę miał też ochotę, bo to też ważne. Nie będę się na siłę zmuszał do czegoś. I zapraszam Was do linków w opisie. Dzięki za uwagę. Cześć!